Cześć, witam Was serdecznie. Zaczynamy projekt Wranglera. Dojechał do nas na zmianę koloru i faktycznie ten niebieski może nie za dobrze się w nim komponuje, chociaż to zawsze kwestia gustu. Jaki będzie kolor, to niespodzianka, jeszcze Wam nie powiem, ale będzie kozacki. Oczywiście zmieniamy wszystko. Kilka otworów trzeba zaspawać. Auto trzeba rozebrać. Już zostało rozebrane przez właściciela. Tutaj na kola, tak jak widzicie, są zrzucone, progi zrzucone. To, co się dało rozebrać, to rozebrał. Dach zostaje czarny. <clears throat> Natomiast cały środek w tym samochodzie również będzie zmieniany. Wszystko będzie zmieniany w kolorze. Auto generalnie jest w bardzo dobrym stanie blacharskim. Ma oczywiście jakieś swoje mankamenty. Na przykład tutaj jest jedna taka rzecz. Pokażę Wam. O, tutaj jest trochę rdzy. Tu na klapie pod rantem też jest troszkę rdzy. O, może nie wiem, czy mi to aparat chwyci. W każdym razie ten rant jest po prostu pordzewiały z tej strony i to trzeba będzie zrobić. Cała klatka, te orurowania również będą zmieniane i to wszystko będzie w odpowiednim kolorze. Podobno wchodzi szmaciany dach. W każdym razie, tak jak widzicie, samochód gdzieś tam nie jest idealnie równy, ale Wranglery mają to do siebie, że po prostu równe idealnie nie są i też nie będziemy tego poprawiać. Ma być zachowany pełen oryginał, tylko zmiana koloru. Oczywiście kolor będzie zmieniany z zewnątrz, wewnątrz. Komora silnika też, natomiast tylko w małym stopniu. Maskę trzeba trochę wyprowadzić. Największym i największym bólem tych samochodów jest to, że ramki rdzewieją. Na szczęście ta część jest wymienna, jest już zamówiona, przyjdzie nowa, więc będziemy też ją zmieniać i lakierować. Są oczywiście jakieś tam wyzwania, które może nie zostaną zachowane w oryginale, ale mają być trwałe. Czyli co? Tutaj na przykład drzwi otwierane są na pas i tak jak widzicie, ta rączka już jest wygięta i powciągała z tej strony drzwi. Tutaj przyjdzie wielka pancerna blacha, która będzie to trzymać i wszystko będzie w porządku. I tak jest na wszystkich trzech w sumie można powiedzieć drzwiach. Tu gdzieś są jakieś tam małe rdzawki, ale to też zostanie wyczyszczone. To tak jak widzicie, ta ramka nawet od wewnątrz też rdzewieje i dlatego właśnie musi to wyjechać.
No cóż, zaczynamy rozbierać i będziemy Wam pokazywać każdy element, który będziemy robić przy tym samochodzie, żebyście też wiedzieli, ile to jest pracy tak naprawdę, żeby zmienić kolor. Widzę, że dzisiaj wideo mi szwankuje z ostrością, ale myślę, że to Wam coś już nakreśli. Do następnego. Mamy już kolejny etap prac przy Jeepie. Zaczęliśmy go rozbierać. Bardzo fajna, prosta konstrukcja. Ramka już została zdjęta, która ma przyjechać nowa, <clears throat> ponieważ tam była straszna rdza. Generalnie auto jest w bardzo fajnym stanie. Musimy pozaspawywać kilka otworów. No i tak naprawdę będziemy już powoli przechodzić do przygotowania do lakierowania. Tutaj jako takich prac blacharskich za mocno nie mamy. Są powiedzmy trzy rzeczy. Chodź może podejść z tej strony. <clears throat> Klient dostarczył auto już dość mocno rozebrane, natomiast tak jak widzicie, tutaj przychodzi ogranicznik i ten ogranicznik normalnie jest przykręcany akurat z tej strony tutaj, żeby te drzwi się nie otwierały za mocno. I ta blacha, jak widzicie, jest wygięta. Klient powiedział, że mamy się, że tak powiem, nie certolić, ma być to pancerne, więc prawdopodobnie wytniemy tą blachę po prostu i wstawimy tutaj bardzo grubą blachę po to, żeby się te drzwi nie wyginały. I tak w sumie jest przy wszystkich trzech drzwiach, znaczy dwóch drzwiach i tylnej klapie. Pałąk będzie zdejmowany, też będzie lakierowany w kolor samochodu. Dach został zdjęty i tak naprawdę została sama mała karoseria, więc myślę, że ten projekt akurat pójdzie dość szybko, bo za dużo przy nim pracy tak naprawdę nie ma. Jedyne zaskoczenie to była deska. Deska przechodzi dotąd i w sumie myśleliśmy, że to będzie blacha, tylko taki kawałek, ale okazało się, że to jest wszystko duże i trzeba wszystko rozebrać, ale to też nie jest jakoś super dużo. Naprawdę jestem bardzo pod dużym wrażeniem tego, jak prosty jest to samochód i faktycznie sprawdza się ta reguła przy tych Jeepach, że można wszystko zrobić za pomocą trzech śrubokrętów i dwóch kluczy. Naprawdę super. Dobrze, kolejne etapy na pewno zobaczycie na następnych nagraniach. Kolejny etap Jeepa. Mamy już wszystko rozebrane, mało tego, mamy już zrobioną blacharkę i mamy też zrobione wzmocnienia. No i powoli do tego będziemy przechodzić. Tak jak klient prosił, te otwory zostały zaspawane i wyszlifowane, są już na gładko. Cały Jeep, powiedzmy, że jest prawie rozebrany. Będziemy oczywiście jeszcze tutaj kilka rzeczy starali się rozebrać, na pewno płyta, na pewno trochę kabli, żeby można było to podnieść. Jesteśmy umówieni na tyle, że Tyle, ile tam zaleci, tak jak nam się udało kleić, tyle będziemy lakierować. Części, jeśli chodzi o część rzeczy, jest oczywiście jeszcze w środku, natomiast to wszystko już powoli jest przygotowane. Zajęło to chwilę czasu, ale tak jak widzicie, to nadwozie jest małe, więc też tej pracy nie ma za dużo. Tym bardziej, że blacharze tutaj się postarali faktycznie. Jest to prawie na gładko zaspawane. Choć pokaż jeszcze te otwory tu w środku też zostały pozaspawywane. Tam na środku to też jest prośba wszystko klienta. Teraz tak, auto miało być początkowo w Nardo Grey, takim typowym szarym. Natomiast ostatnio właściciel stwierdził, że no niestety, ale widział zdjęcia tego samochodu i nie wyglądał on atrakcyjnie. Dlatego został wybrany kolor grafitowo-szary, który będziemy trochę podkręcać. <clears throat> Już niedługo, myślę, że w przyszłym tygodniu przygotuję próbki i też Wam pokażę i też będę ciekaw, co tak naprawdę Wy byście wybrali. Będą do tego czarne dodatki. Tutaj ten panel był na rogach zardzewiały, ale to już jest zrobione i to będzie czarny mat. Generalnie wszystkie dodatki będą w czarnym macie, czyli to tutaj te kierunkowskazy, lusterka, kratki i tak dalej. Wszystkie dodatki, jak również wszystkie zawiasy będą miały czarne śruby, więc te czarne matowe śruby, więc wszystko z dodatków będzie w czarnym macie. Myślę, że fajnie to będzie wyglądać. Dobrze, z jednych rzeczy, które są tak naprawdę bardzo istotne, a ja bym chciał wiedzieć, gdzie one są, to drzwi. Drzwi, drzwi, drzwi. Musimy przejść na drugą stronę, bo tędy nie przejdziemy. I teraz o co chodzi z drzwiami? Cały czas był problem ten, że jak drzwi się otwierały, to wyrywały te mocowania. Dlatego tutaj Mareczek się postarał. W ogóle drzwi były tutaj pęknięte, nie? Więc jakby, no ale to jest podobno wada tego modelu. Więc tu jest podspawana blacha, jest to wzmocnione, jest to zaspawane i wyszlifowane. Tutaj ten element się cały wyrywał, więc wycięliśmy go, w środku wstawiliśmy grubą blachę. Cześć! Zrobiliśmy mocowania, zagwintowaliśmy to w ten sposób, żeby można było tutaj zamontować właśnie ten, w sumie to co jest ogranicznik, ciężko to nazwać. Taka ramka, przez którą przechodzi pas i jest montowany do budy od wewnętrznej strony i dzięki temu drzwi się otwierają tylko do pewnego momentu.
Drzwi de facto będą z czasem zmieniane, bo wejdzie miękki dach i wejdą krótkie drzwi, które są inaczej wycięte. No ale póki co te drzwi muszą wytrzymać, a chwilę to na pewno zajmie, dlatego że podobno inwestycja w taką imprezę jest dość droga, to po pierwsze, więc tutaj właściciel mówi, że budżet na razie ograniczony, poczekamy. No i też podobno nie jest to łatwo dostępne. Nie wiem, nie znam się, ale <clears throat> właśnie tak to wygląda. Tak samo zostały wzmocnione tylne drzwi i tylne mocowania. Zostały też, zbliżysz tutaj, tutaj są drzwi, zostały też pozaspawywane otwory dookoła, które zostały poznaczone. Tutaj jest wspawana bardzo gruba blacha. Niestety nie ma, jakby nie ma możliwości do tego, żeby dostać się tam od środka, dlatego też wycięliśmy to, wzmocniliśmy to i wspawaliśmy to z powrotem i obrobiliśmy. No niestety drzwi te są narażone na bardzo duże wyrywanie. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy na tych drzwiach wisi duże koło, to jest potężna waga i co z tego, że te drzwi mają te koło, ma odbojnik z tamtej strony. To wszystko jest niestety blokowane i wyrywane, dlatego trzeba było to zrobić. Więc blacharkę, powiedzmy, mamy zrobioną. Teraz trzeba auto zacząć zabezpieczyć najpierw to, co żeśmy robili antykorozyjnie, a później przejdziemy do przygotowania do lakierowania. No i te wszystkie etapy na pewno też zobaczycie. Witam Was serdecznie. Witam Was serdecznie w kolejnej zabawie z Jeepem. Sytuacja wygląda w ten sposób, że właśnie dosycha na nim zmywacz antysylikonowy. Podłoga została zerwana do zera, dlatego że cały czas gdzieś tam coś, cały czas miała jakieś drobne rysy. Tak samo stało się tutaj ze środkiem. Te wszystkie rzeczy zostały pozrywane, pozabezpieczane forszem w takich mocno newralgicznych miejscach, jak na przykład tutaj. No i auto z zewnątrz też zostało przeszlifowane. <clears throat> W sumie to przelecieliśmy wszystko maszyną, tam gdzie żeśmy coś widzieli, to po prostu zostało to zerwane. Pamiętajcie, klient chce zachować oryginalny wygląd samochodu, czyli te wszystkie rzeczy, które są związane z nierównościami, na przykład progów albo z nierównościami nitów, które na tym samochodzie są, mają pozostać w oryginale. Dlatego w tej chwili po prostu zaczniemy na niego nakładać warstwy. Przyjdzie epoksyd, epoksyd przykryje nam tą całą blachę, która jest już przeszlifowana, przygotowana. I w tym momencie, jak już mamy to wszystko zrobione, to będziemy mogli zabrać się za wyrabianie powierzchni, które na przykład pozostały po zaspawaniu Na przykład takich otworów, w których były kierunkowskazy, bo te kierunkowskazy będą gdzie indziej, więc tutaj jeszcze przyjdzie lekkie wyrobienie. Natomiast to są wszystko kosmetyczne rzeczy. Reszta po prostu została zerwana, tyle ile się dało. Auto zostało przygotowane, oklejone, żeby można było nakładać zabezpieczenia antykorozyjne. Może śmiesznie to wygląda, ale środek został w środku kierownica, dlatego że weźcie pod uwagę, że ciężko jest przestawiać ten samochód, stąd ona została oklejona. Zresztą ta cała tutaj elektryka, która jest schowana pod deską, niestety jest przykręcona z drugiej strony, a jak wiecie, motor w środku zostaje, więc dlatego to wszystko zostało oklejone. No tak się prezentuje właśnie nasz Jeep. Za chwilę będziemy kłaść epoksyd i po epoksydzie pokażę Wam już, jak to wszystko wygląda w całości, bo będzie fajne odbicie, więc będzie można pokazać, jak te wszystkie powierzchnie mają się do siebie. I kolejny etap za nami. Położyliśmy żółty, fajny epoksyd. Jest to epoksyd z NFCC, Novol for Classic Car. Pewnie ci, co obserwują nasz kanał, to dobrze już o tym wiedzą. Dlaczego on jest fajny? Bo generalnie jest dużo epoksydów na rynku. Można by powiedzieć mnóstwo, full. Możesz sobie przebierać w lewo i w prawo. Ale tak naprawdę o co chodzi z tym epoksydem? Zobaczcie. Większość epoksydów nie ma odbicia. Czyli nie tworzy warstwy, która, jak widzicie pod światło, ona się odbija. I dzięki temu, szlifując na przykład, widzicie, czy jest to doszlifowane, czy nie, czy są jakieś syfy, czy są jakieś nierówności. Te wszystkie rzeczy jesteście w stanie wyłapać dzięki temu epoksydowi. Poza tym, oczywiście, że przemawia za nim dodatkowo skład i to, co ma w sobie i tak dalej, i tak dalej. No to są rzeczy oczywiste. Natomiast sam odblask po prostu powoduje, że jest to wygodne do szlifowania i do obrabiania. Auto oczywiście zostało już rozklejone, za chwilę będziemy je przeprowadzać na stanowisko, gdzie będzie można je obrabiać lakierniczo. No i działamy. Kolejny etap przed nami. Trzeba auto wyszlifować i przygotować do podkładu. Mamy już naszego Jeepa w komorze. Wszystko zostało przygotowane i oklejone. I zaczynamy nakładać pierwszą warstwę. Akurat tutaj będzie podkład mokro w mokro, dlatego że na przykład tutaj widzimy przecierki do epoksydu i to trzeba po prostu przykryć, żeby nie było niespodzianek w przyszłości. Wszystko zostało wymatowane, przygotowane. Tam, gdzie są nakola, został epoksyd, bo w sumie nic na nich nie było, więc nie było potrzeby położenia podkładu. Z zewnątrz tak naprawdę też położyliśmy podkład tylko z tego względu, że w niektórych miejscach Ingerowaliśmy blacharsko, natomiast tak naprawdę położyliśmy na całość, żeby nie było odcięć, nie było przejść, nie było jakichś takich niepożądanych rzeczy. Tutaj oczywiście też kilka przeciereczek, to jest normalne, niestety musicie się z tym liczyć, że w momencie, kiedy będziecie matować miejsca, które mają bardzo dużo nierówności, w sensie blachy, są jakoś tam wyżłobione, coś tam z nimi jest konstrukcyjnie, to wtedy na tych rantach przeważnie się delikatnie przecieramy. Dlatego też pod spodem kładziemy epoksyd i jeżeli jest przecierka do blachy, no to oczywiście kładziemy izolatory. Tutaj, tak jak widać, całkiem sprawnie, fajnie to poszło. Boki zostają oryginalne <clears throat> z tymi wszystkimi przetłoczeniami, nierównościami, tak jak klient sobie zażyczył. To jest urok Jeepa i właśnie taki Jeep ma zostać. Tak samo w środku te wszystkie nity, nierówności, które tutaj widzicie, też tak już zostaną. Oczywiście instalacja, <laughs> można ją zdjąć, tylko trzeba wtedy by było podnieść samochód, bo ta instalacja niestety idzie tutaj w środku w belce, nie idzie się dostać niżej do niej, nie idzie też jej w żaden sposób rozłączyć, dlatego właśnie została podwieszona i oklejona. Niestety nie mamy innego wyboru tak naprawdę, bo trzeba było rozebrać pół samochodu elektrycznie, żeby dostać się do tej wiązki, więc wszystko tak jak widzicie jest pooklejane. Dobra, nie ma co gadać, bierzmy się do roboty. Dobrze, mokro w mokro już wyschło i teraz będziemy nakładać pierwszą część bazową. Natomiast a propos mokro w mokro, kilka osób, może nie kilka, ale były takie głosy w komentarzach, z tego co pamiętam, że czy to faktycznie to mokro mokro fajnie działa i to tak się rozlewa i generalnie zostawia fajną strukturę, czy to jest tak naprawdę taka ściema. Słuchajcie, tych mokro w mokro jest bardzo dużo, jest dużo rodzajów. Ja korzystam z 32500, jak pewnie już wiecie, i daję do niego wolny rozpuszczalnik <clears throat> z Novola 785 bodajże, albo 855, nie pamiętam w tej chwili. W każdym razie zwróćcie uwagę, on się przepięknie rozlewa, bo po prostu ma śliczną, śliczną połysk i jest naprawdę idealny. Ta struktura nie zostaje na tym samochodzie. Nie wiem, czy to kamera dobrze ujmuje. W każdym razie przykrywa nam wszystko, zabezpiecza nam wszystko i ja jestem z niego bardzo zadowolony. Szczególnie jak robię całki, to naprawdę lakieruję na 1 000 000% mokro w mokro, bo tak niestety trzeba to zrobić. Dobrze, nakładajmy pierwszą warstwę lakieru. Zobaczycie, co to za kolor.